Siemano. Ogólnie to doszłem do tej zagadki i i uwaga. Dlaczego nie, macie dopiero od tego momentu nagranie? Uwaga, uwaga. Zapomniałem właśnie nagrywania. I gadałem przez siedem minut sam do siebie i przez siedem minut szyłem Hotlanda. I doszłem do tych puzli. I doszłem do tych puzli i teraz muszę sprawdzić na telefonie, jak to przejść, bo się męczę właśnie cały czas nad tymi puzzlami i sobie już odpuszczam. Jak to zrobić, no? Ja potrzebuję tutorialu, jak to zrobić. Okej. Boże, to było takie proste, serio? Serio było takie proste. A ja, a ja się nad tym męczyłem. Dopiero teraz wam włączam nagrywanie jeszcze, ja pierdzielę. Zapis. No, to ten. Czy, czy, muszę zobaczyć, czy to się nagrywa. Nagrywa się, dobra. Okej. Hej, ty zatrzymaj się. Och Boże, dwójka rycerzy jakaś. Czy ja z niej będę musiał walczyć? Chyba będę musiał z nimi walczyć. Oczywiście postaram się ich oszczędzić, żeby mieć potem, no, żeby umieć potem to zrobić. Żeby umieć to potem zrobić. Żeby umieć to potem zrobić. Yy, jeśli będę robił... Jeśli będę robił ten... Jeśli będę robił neutral runa. Po prostu. Znaczy nie neutral, bo neutral robię teraz. Yy, jeśli będę robił co? O Boże, rozebrał się. Kicha mi się rozebrał.
Uuu, słodziutko, miłośnie. I like one, two, three. Wyznał mu miłość. I teraz tak im wbić nóż w plecy. Nie da, nie zrobię tego. sto złoto. Potężne pieniądze. Parę razy leci się. Yy, Boże, proszę cię, Alfis, nie. To jest już tak upierdliwe. Nienawidzę tego. Z czym się jeszcze nagrywanie miałem wyłączone, ja pierdzielę. No. Wróciłam. Jesteś w kolejnym ciemnym pokoju. Więc spróbuję schakować i włączyć światło. O, znowu Metatron. M T T jakieś wiadomości nagrywa. O, piłka do kosza. Tak, nie wiem, co to znaczy. Skąd to jest piłka? Bomba! O nie! Zaraz wybuchnie. Nie pozwól nic. No. O. I co? Ja te wszystkie bomby będę musiał rozbroić albo coś takiego? O Boże. Wszystko to jest bombą. Ile będę miał na to czas? Minutę? Ta, minuta. Czy nie, sto dwadzieścia sekund. Pięknie. Okej. Pięknie.
Tu pewnie coś będzie, a nie. Trzy bomby zostały. Jakaś książka. Okej, to też jest bomba. Kurde, nie wyszło. Kurde. Pięknie, udało się. Może zdążę wszystko. Okej, okej. Czy coś będzie? Jest. Pięknie. dwadzieścia sekund. Dobra, dobra robota. Okej, została jedna bomba. sto procent. Pięknie, udało się. Rozbroiłem chyba wszystko. Jest! Udało się. To za pierwszą próbą. Goodbye, goodbye. Co mi zrobisz? No, co mi zrobisz? No. Okej. Ten robot jest bardziej fajny niż ta babka. Niż ten dinozaur chyba. To jest dinozaur. Tego wygląda na dinozaura takiego posiedzonego. Ja wolę tego, tego robota niż tą babcię, niż tego, tego, bo niż tego dinozaura, bo po prostu dinozaur mnie wkurwia tym, że on mi co chwilę daje powiadomienia. Okej, lecimy dalej. No, piękny rdzeń. Asgore Król, coś tam. Że się zbliżam do niego, czy coś chyba. Okej, tu jest rdzeń. Okej, winda. A, że no, co ja zrobiłem? Nie to. Floor trzy. Nie mogę. Co tu będzie? On chyba wiem, czego potrzebuję. Tu nie mam tego. Stat. Cel. Box A. Box A. D, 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 D. Nie ma tu nic. Box B. Nie, czekaj. Box A.
Nie mam chyba tutaj tego. Liczyłem na to, że będę miał tutaj Spider Donut, ale chyba nie mam i będzie to bardzo dużym problemem. Kolejna puzzle, kolejna zagadka, okej. Kolejna zagadka, tylko że tym razem nie muszę tak dziwnie skakać jak, jak wcześniej. W ogóle bardzo ładną ma muzykę ta gra. Chyba już to mówiłem kilka razy. Wspaniałą muzykę z tej gry. A zresztą, a zresztą wsłuchajcie się w nią. Wspaniała. Wsłuchajcie się w tą muzykę, jest naprawdę wspaniała. Okej. Napisałem szu. Dałem na coś szu. Fajnie się tak tekst pomija. Okej. He he he. <laughs> O Boże. Nie, dobra, nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Już, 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 już. Ale to... O, teraz będzie dobrze. Pięknie. Nie. <laughs> Czemu mnie to tak bardzo bawi? Czemu mnie to tak bardzo bawi? Czemu mnie to tak bardzo bawi? Bardzo mnie to bawi. Bardzo mnie to bawi, nie wiem czemu. <laughs> Okej. Nim, z nim to wiem, że trzeba robić to. Dobra, udało się. A z nim przytul. Muszę go przytulić. Tak, dokładnie. Tak jak myślałem, musiałem go przytulić. No widzicie, on potrzebował tylko trochę miłości. I już nas oszczędził. Super. Ale to było proste. To było za proste. Aż. Okej, lecimy dalej.
Tu, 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 tu i tu. Pięknie, pięknie, pięknie. Ale mówię wam, ale mówię, muzyka jest wspaniała. O, zapis. <laughs> Um, jakieś pajęczyny, coś. Ktoś się śmieje. Chyba pająk albo coś. A i wchodzę powoli, to się zaraz coś na mnie wyskoczy. Hmm? Okej, nie mogę się ruszać. Przerośnięta baba. Przerośnięta babka pająk. Dobra, lecimy. No i będziemy walczyć. Zabiję cię. I co? Jestem fioletowy, okej. Dobra, będę cię bił. Muszę, chyba muszę ją bić, chyba nie mam wyboru. Bo wiem, że da się ją jakoś łatwo... Wiem, że da się ją jakoś łatwo oszczędzić, ale nie mam te, nie mam tego, nie mam tego, żeby ją łatwo oszczędzić. Nie, nie umiem tak. Się umiem, ale nie mam te, nie mam, nie mam akurat tego przedmiotu, który jest potrzebny do tego, żeby ją oszczędzić. Będę go miał na naszym normalnym ranie, kiedy spróbuję, kiedy będziemy robić pacyfistyczny, pacyfista, no to na pewno o tym pomyślę, bo, bo, bo po prostu zapomniałem, że, że o tym. To jest proste. Proste są te jej ataki. O, potwór. Siema, potworze. A ja muszę tak... I ty, ja muszę do góry, nie w dół. Myślałem, że muszę w dół. I prawie w niego weszłem. Tego potwora. Okej. czterdzieści pięć. Ty, dobra, te ataki są się trudniejsze. Okej. Kurde. Nie, chyba jej nie pokonam. Na to wygląda. pięćdziesiąt dwa. Mógłbym bić trochę więcej. Już, już miałem mówić, że się ruszyć nie muszę. O Boże, to jest nowy atak i on będzie bardzo dziwny, że on będzie tak sobie powracał. Okej, i wraca. Okej. Nie, nie jest to ciężkie jednak.
Okej, znowu potwór. Okej, no i potwór. cztery siedem, już, już prawie połowa. Pięknie. Chyba zaraz będę musiał się podleczyć, bo widzę, że nie, nie idzie mi najlepiej. Wyglądam tak, jakbym powinien, jakby, jakbym powinien się podleczyć. O, ja się uleczę lepiej. Hot dog. No Boże. Ta walka jest stanowczo za długa. Jakbym wziął ten item, to po prostu bym go użył i miał, miał tą walkę z głowy, a tak to muszę z nią walczyć. Wciąż żyjesz? O. O! Że dostał tele... Dostał, tele, dostał telegram, że... Dostał telegram, że ludzie są mili dla pająków i w ogóle. I postanowiłem je oszczędzić. Okej. Mettaton. O Boże. Nie, znam tą scenę, nie, nie lubię tej sceny. Nie lubię tej sceny. Słyszałem, że jak się, słyszałem, że jak się wyjdzie z gry i wejdzie jeszcze raz, to się tą scenę da pominąć. Nie zrobię tego, ale no. Król potworów. Ej. Jakby się dało to pominąć.
Nie da się. Kliknąłem wszystko. Nie da się. Przynajmniej jest ładnie. No ładnie jest, ale nie da się pominąć niestety. A jakby się dało, to bym z chęcią pominął, bo to jest nudna scena w chuj. To jest bardzo nudna scena. I poza tym to się pewnie coś zaraz odwali, pewnie zaraz będzie, pewnie będzie chciał mnie zabić. Pewnie będzie chciał mnie zabić. Płacz, płacz, płacz. Pewnie będzie chciał mnie zabić. I udaje teraz miłego. Bo była spadająca gwiazda. Y. Z klikiem Windowsem i z klikiem. Sprawdźmy, ile już jest, ile już się nagrało, bo muszę zobaczyć, czy odcinek nie będzie za długi. dwadzieścia minut, no to... No to po prostu spróbujemy. A, mam przejść to w trzydzieści sekund. Myślisz, że ja pamiętam, jakie były tego zasady? No, Alfie się zhakowała. Ona nam jak zwykle pomogła. Okej. O, muszę z nim walczyć. Znowu misuję. Okej. Okej. O, i obróciłem się o sto osiemdziesiąt stopni. Stałem się żółty. O, i mogę strzelać w niego. O. O, okej, czyli tak będę mógł go pokonać. Sorry, że to tak powiem, no ale mówię wam. Ja nie potrafię w angielski, a to jest po prostu jedyny sposób mój.
Sans granie. O, zapisz. Stek w kształcie głowy Metatona. Nie mam w sumie co tu kupować, mam, mam już dobre leczenie. Mm. Okej. Co to jest w ogóle za miejsce? O, to jest rdzeń! Rdzeń już. A, dobra. I w tym miejscu sobie zakończymy odcinek. Na razie dzięki, cześć i pa pa.